Studio Raban gości dziś w Łososinie Dolnej, a z Beatą Jałochą spotykamy się nieprzypadkowo na lotnisku, bo latanie szybowcami to jedna z twoich pasji. Co cię w tym tak urzekło?
Bardzo dobrze się y, czuję, kiedy, kiedy jestem po prostu tam w górze. Szybowanie jest też dla mnie taką odskocznią trochę od, od tej rzeczywistości i trochę od tego wypadku i konsekwencji, które za nim y, poszły. Y, ale przede wszystkim myślę, że szybownictwo samo w sobie jest y, po prostu czymś takim, jest taka łączność z naturą, no bo latamy bez silnika jak ptaki i chyba to najbardziej y, jest takie cudowne w tym.
Jesteś właśnie w trakcie robienia licencji pilota. Czy nie miałaś takich obaw, że twoja niepełnosprawność na którymś etapie te plany może pokrzyżować?
Tak mocno wierzyłam w siebie, że przekonałabym każdą osobę, która stanęłaby na mojej drodze, że ja tym szybowcem mogę polecieć. Tylko będzie to pewnie wymagało jakiegoś czasu dłuższego, czy też um, odpowiednich momentów, kiedy ja po prostu się lepiej czuję. No ten czas po prostu um, szkolenia będzie wydłużony. I ja pamiętam też te pierwsze momenty, kiedy no, niewiele osób na lotnisku wierzyło, że, że to będzie realne. Wiele rzeczy po prostu jest możliwe, tylko trzeba mieć odpowiednią postawę, może spojrzenie, też dobrać odpowiednich ludzi wokół siebie, a problemy po prostu rozwiązywać, bo one się zdarzają każdemu. Mam zniesione czucie od żeber, czyli nie czuję swoich nóg, a odczuwam ogromne bóle poparzeniowe. To są takie typowe bóle neuropatyczne i tak naprawdę one w perspektywie czasu najwięcej mi zabierają.
Wszystko to jest konsekwencją wydarzeń z dwa tysiące trzynastego roku, wypadku, kiedy spadł na ciebie mężczyzna, który postanowił skoczyć z siódmego piętra. Zastanawiam się, jak ty uważasz, że z perspektywy czasu poradziłaś sobie z tą sytuacją?
Po prostu walczyłam o siebie. Wcześniej pracowałam z pacjentami po urazie rdzenia, więc gdzieś tam podpatrywałam, z czym oni walczą na co dzień. I później chyba to wykorzystałam, podejmując właśnie te trudne decyzje też o nagłośnieniu wypadku, o szukaniu wsparcia wśród ludzi, o tym, żeby jednak próbować się odważać na sytuacje, które trochę mnie przerastają, ale teraz z perspektywy czasu ja się cieszę, że ja to zrobiłam, bo odważając się na nowe rzeczy gdzieś tam dawałam sobie tą normalność, wiesz, te radości.
Co jest receptą na, na taką postawę? Nieco szaloną.
Bardzo ważne jest to, żeby w takich trudnych sytuacjach spojrzeć trochę prawdzie w oczy i skupić się na tym, co można, a czego już nie. I ja tak troszeczkę oddzieliłam sobie tą moją przeszłość, to moje życie sprzed wypadku i skupiłam się na tym, co może właśnie budow- zbudować moje życie.
Już rok po wypadku wzięłaś udział w wyborach Miss Polski na, na wózku, później były wybory Miss Świata. Jaka jest twoja definicja piękna?
Ja myślę, że w takim pierwszym kontakcie no to zawsze ważne jest to piękno zewnętrzne, ta nasza zewnętrzność, może w ten sposób. I ona na pewno odgrywa jakąś rolę w życiu, ale w perspektywie czasu, budowania znajomości, relacji, poznawania drugiego człowieka, tak naprawdę podaje, poznajemy wnętrze, jego spojrzenie na świat, jego wartości, przekonania, to jak potrafi sobie radzić, jak wspierać, jak też przeżywa te gorsze momenty. I wydaje mi się, że to jest taka prawdziwa wartość i z tym należy iść przez życie.
A jak tobie można pomóc?
Przede wszystkim gdzieś może towarzysząc mi na Facebooku, bo ja cały czas staram się być aktywna i na Facebooku, i na Instagramie. No nie ukrywam, że ja cały czas potrzebuję wsparcia w charakterze wsparcia finansowego związ- związanego z rehabilitacją, bo, bo ten uraz cały czas mi zabiera siły.
Finansowe. Mhm.
No i oczywiście mam konto fundacji, Fundacji Sedeka i tam można te pieniążki wpłacać, one są później przekierowane na rehabilitację.
Jakie są najbliższe plany, jakie są ambicje Beaty Jałochy na najbliższy czas?
Mhm. Mhm. Będąc tutaj, zawsze pojawiają się w mojej głowie takie marzenia, żebyśmy stąd mogli latać w góry. Żeby znalazł się tu taki szybowiec specjalnie dostosowany i nawet jeżeli ktoś nie mógłby być jako osoba niepełnosprawna pilotem, to żeby po prostu został zabrany w te góry. Chciałabym też bardzo znaleźć się w tej sferze zawodowej, bo, bo niestety nie mogę też ze względu na ograniczenia, ale przede wszystkim też na ten ból, pracować fizycznie. I myślę tak po cichu o, o zawodzie psychoterapeuty, psychologa, bo to jest coś, co gdzieś jest mi bliskie. Więc na pewno to też gdzieś jakiś jest mój cel. Myślę, że takie proste rzeczy na co dzień, tak żeby zwyczajnie to moje życie było jak najpełniejsze.